Kochani, uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego i liturgia Słowa proponuje nam przepiękny tekst. Początek dwudziestego rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Dobrze pamiętamy, że ten dwudziesty rozdział składa się z czterech fragmentów, jakby czterech etapów drogi do wiary w zmartwychwstałego Pana. Dzisiaj mamy historię, początek historii z Marią Magdaleną i z Piotrem i umiłowanym uczniem. Jesteśmy pierwszego dnia, mówi Ewangelia, pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, jeszcze było ciemno. Wydaje się, że autor natchniony chce nawiązać, jak wielokrotnie to robił w Ewangelii, do tego, co się działo pierwszego dnia na początku historii biblijnej z Księgi Rodzaju przy stworzeniu świata. Pierwszego dnia Bóg oddzielił ciemność od światła. I my właśnie uczestniczymy w tym doświadczeniu zwycięstwa światła nad ciemnością. Dokonuje się to właśnie w tajemnicy zmartwychwstania. Dokonuje się to właśnie w życiu wiary każdego chrześcijanina, każdego ochrzczonego, gdy się nawraca, gdy powstaje z grzechu i ze śmierci i zaczyna żyć jako dziecko Boże. Pierwszy dzień zaczyna się światło, zaczyna się ten najważniejszy dla nas dzień, dzień łaski, dzień zmartwychwstania. Idzie Maria Magdalena do grobu. Siedem razy jest wymieniany ten grób w tych kilku wersetach. Bo grób to wspomnienie ludzkiego życia. My też chodzimy na groby i odwiedzamy naszych bliskich, wspominając, jacy to byli wspaniali ludzie. Za wielu z nich się modlimy, ofiarowujemy mszę świętą, ale ciągle mamy tę świadomość, że grób jest końcem. Końcem naszej relacji tej ziemskiej, końcem pewnej historii. A tutaj jakby na przekór grób staje się początkiem historii. Ten grób siedmiokrotnie wymieniany w tych krótkich wersetach z dzisiejszej Ewangelii to nie koniec. Historia Jezusa tak naprawdę się zaczyna. I byśmy mogli nawet powiedzieć, to o wiele ciekawsza historia niż do tej pory była opowiadana w Ewangeliach. To, co powie święty Paweł w swoich listach. Tak naprawdę nie zależy mi, żeby poznawać Jezusa ziemskiego.
Ja chcę doświadczać Jezusa zmartwychwstałego w moim życiu, Jezusa chwalebnego. I to jest ta piękna historia, która się dopiero co zaczyna. My mamy często takie wrażenie, że jak już skończymy Wielki Post, to zamkniemy pewien etap, odfajkujemy go, udało się, może jakieś dobre postanowienie mieliśmy, może więcej się modliliśmy, a więc wydaje nam się, że już dzisiaj możemy odśpiewać, że jest koniec naszych zmagań i wracamy do starych przyzwyczajeń. Nie. Dzisiaj tak naprawdę jest początek nowej drogi, świadomej drogi wiary, drogi łaski. I zobaczmy, jak konstruuje autor natchniony to opowiadanie. Mówi, że Maria Magdalena patrzyła, patrzy, kamień odsunięty od grobu. Uczniowie, którzy będą biegli, szli, biegli, oni też patrzą uważnie. Patrzenie, uważne patrzenie. To jest jakaś umiejętność, którą warto w sobie wypracowywać, bo tylko uważne patrzenie, patrzenie oczami wiary może nas doprowadzić do spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym. Nieuważne patrzenie, tak jak uczniowie w Emaus mówią, mieliśmy oczy niejako na uwięzi, nie rozpoznaliśmy Jezusa. On szedł z nimi kilometry drogi. Oni go nie rozpoznali, bo nie patrzyli uważnie. Nie patrzyli oczami wiary, patrzyli oczami swoich emocji, rozczarowań, swoich niezrealizowanych planów. Wtedy się nie spotka Jezusa. Trzeba uważnie patrzeć. Patrzenie w Ewangelii Świętego Jana jest bardzo ważnym określeniem na postawę wiary. I co robi Maria Magdalena, gdy zobaczyła, że kamień jest odsunięty od grobu? Biegnie, biegnie. To jest sportsmenka, to jest sportowiec Boży. Ona nie może iść powolutku. Ona biegnie. Dokąd biegnie? Do wieczernika, biegnie do kościoła, biegnie do wspólnoty, by podzielić się tym doświadczeniem, by opowiedzieć to, co widziała. I mówi słowa znamienne: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Piękne słowa. Zabrano Pana z grobu. Ona nie mówi, nie ma ciała Jezusa. Ona nie szuka ciała Jezusa. I ciało Jezusa jest do niczego niepotrzebne.
Ona szuka Pana. Szuka Pana. Popatrzmy, to jest postawa wiary. Ona chce doświadczyć spotkania ze zmartwychwstałym Chrystusem. Ona ma takie pragnienie w sobie. Ona nie robi dochodzenia, kto wziął ciało Jezusa. To nieważne. Dla niej jest to nieważne, to ciało. Ona szuka zmartwychwstałego Pana. Ona szuka umocnienia swojej wiary, swojej miłości. Ona doświadczyła ziemskiego Jezusa, tak, ale dzisiaj pragnie spotkać zmartwychwstałego Pana. I uczniowie, Piotr i umiłowany uczeń, idą, biegną. Chrześcijanin, wracam do tej mojej dzisiejszej definicji, to sportowiec. Jeżeli chcesz być chrześcijaninem, musisz być sportowcem. Ktoś powie, no <laughs> przesadzamy to o lasce, ledwo co przyszliśmy do kościoła, a mam dziś biec. Nie chodzi o to, żebyśmy teraz maratony robili. To nie o to chodzi, proszę się nie martwić, nie pójdziemy na fitness dzisiaj, ale chodzi o to, że ja mam w drodze wiary być sportowcem. Bo mam biec, szukać, rozglądać się, być aktywny, sprawny, bo inaczej będę oklapnięty. Moje życie będzie bez sensu, bez celu, nigdzie nie dojdę, żadnych celi nie zrealizuję. Biegną i patrzą. Zobaczmy, z jaką uwagą patrzą. Co zobaczyli? Ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Popatrzmy, z jaką uwagą patrzą na to, co się dzieje w grobie. Mężczyźni często nie są uważni. Często to kobiety mają taką uwagę do detali, do szczegółów, do kolorów. A popatrzmy tutaj, uczniowie przekazują pewne świadectwo bardzo szczegółowe, a ta chusta leżała gdzie indziej. Patrzą. I wchodzi ten umiłowany uczeń i słyszymy, ujrzał i uwierzył. Dlaczego on uwierzył? To jest ten umiłowany uczeń, który stał pod krzyżem. To jest ten umiłowany uczeń, gdzie w chwili śmierci, pamiętamy, co Jezus powiedział, wyzionął ducha, tchnął ducha, mówi Ewangelia Świętego Jana. Otrzymał Ducha Świętego, dlatego jego wiara szybciej dojrzewa. On uwierzył. To jest coś bardzo ważnego dla nas. Na drodze wiary potrzebuje Ducha Świętego. On stał pod krzyżem, otrzymał Ducha Świętego. Inni uciekli. I ten Duch Święty w nim pracuje. Patrzy, biegnie i wierzy. Rodzi się wiara.
Ta wiara musi dojrzeć. Słyszymy dalej, dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze Pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. A więc wierzy, ale jeszcze widzimy, że ta wiara jest niedojrzała. Ona dopiero się rodzi. Wiara zmartwychwstałego Pana. I paradoksalnie co robią? Wracają do siebie. Wracają do wieczernika. Z tymi myślami, z tymi obrazami. Następne sceny. Zachęcam, żeby sięgnąć do dwudziestego rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Kolejne trzy sceny, które mówią o tym, jak ta wiara jest, jak dochodzą uczniowie do wiary, do spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym, jak tym doświadczeniem dzielą się z innymi ludźmi. To są ważne teksty. Dzisiaj one uczą nas, jak ja mogę przeżyć wiarę. I spróbujmy tę scenę ewangeliczną teraz odnieść przez chwilę do nas. Do nas, chrześcijan dwudziestego pierwszego wieku. Mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty. Uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego. I użyjmy tych słów Marii Magdaleny. Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Użyjmy tego zdania troszkę, żeby pobudzić nasze myślenie. Zobaczmy, jak dzisiaj wydaje nam się, patrząc na kondycję chrześcijaństwa w naszym kraju, w Europie, w świecie, mamy wrażenie, że tak się błąkamy jak Maria Magdalena, jak uczniowie od wieczernika do grobu i tak się zastanawiamy, kto nam zabrał Pana? Kto nam zabrał Pana zmartwychwstałego? To jest jakieś smutne doświadczenie dzisiaj kondycji duchowej nas, chrześcijan w dwudziestym pierwszym wieku. Czasami mamy wrażenie, że ktoś nam zabrał zmartwychwstałego Pana. Że my wierzymy w jakieś może dogmaty, wierzymy w tradycje piękne, wielkanocne. Wszystko mamy tak na stole ułożone, tu jest jajeczko, tu jest chrzanik, tu jest masełko, coś tam i tak dalej. Musi taki być talerzyk, bo prababcia też na tym talerzyku trzymała chlebek i tak dalej. I to wszystko jest, ten koszyczek był wielkanocny też tradycyjnie. My w to wierzymy. O, ze święconką każdy pójdzie. Ale czy ja wierzę w Chrystusa zmartwychwstałego? Czy ja Go spotkałem? Czy rzeczywiście żyję w mocy Ducha Świętego?
Popatrzmy, że dzisiaj nie jest wielkim problemem, że w tym świecie może nas otaczającym tak trudno znaleźć Boga, doświadczyć wiary, jakiejś przychylności do ludzi wierzących. Wręcz widzimy coraz bardziej jakąś wrogość, agresję. Dawniej była tylko ironia, kpina, chodzisz do kościoła, nosisz krzyżyk na szyi. No nie żartuj. Taki krzyżyk z jakimś ludzikiem. Kto to jest? No teraz bez ludzika się nosi, te krzyżyki są modniejsze i tak dalej. W nocy na Sri Lance, wiemy gdzie jest Sri Lanka, bo każdy z nas pił chyba herbatę ze Sri Lanki. Zamachy bombowe, zginęło pięćdziesięciu chrześcijan w czasie mszy świętej rezurekcyjnej. Widzimy, że ten świat, delikatnie mówiąc, nas nie lubi. Zgubił Boga, byśmy powiedzieli. Możemy lamentować nad tym, ale czy przypadkiem my nie zgubiliśmy Boga w naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszym społeczeństwie? To jest coś bardzo ważnego, ta refleksja. Pamiętam e, taką historię, gdy młody człowiek mówi do swojego ojca: Ojcze, jak mogła się zrodzić w naszym domu wiara, skoro Ty ani razu nie powiedziałeś słowa Bóg? Ani razu w naszym domu nie usłyszałem słowa Bóg. To jak wiara miała się zrodzić w moim sercu? Nie ma wiary. Zabrano nam Pana. Królestwo Boże będzie wam zabrane, mówi Pan Jezus, bo nie przynosicie owoców tego królestwa. Popatrzmy, wiara to nie jest jakiś dar z niebios, oświecenie, spadnie na mnie promyk słońca i zacznę wierzyć. Wiara to bieganie, to patrzenie, to ciągłe, jak mówi papież Franciszek, sportowe buty muszę mieć na nogach. Ciągle poszukiwać, ciągle patrzeć, ciągle odkrywać zmartwychwstałego Chrystusa w wydarzeniach mojego życia, w Kościele, we wspólnocie. Popatrzmy, Maria Magdalena z tymi swoimi obserwacjami idzie do Kościoła, do wspólnoty. Czy ja idę do wspólnoty? Popatrzmy, jak niechętnie coraz więcej chrześcijan spowiada się, nie chodzę w niedzielę do kościoła. Jest nudno, szaro, buro, ponuro, ten sam ksiądz, te same teksty, te same kazania. Już wszystko wiem. Nie chce mi się już, nie chce mi się. Już nie idziemy do kościoła. Po co? To jest nieciekawe.
Oczywiście przyjdę, jak będę miał ochotę, jak będzie atrakcja jakaś, będzie może koncercik, może niesamowity kaznodzieja przyjedzie taki, o, który może tylko w Warszawie mówi, a nagle przyjdzie do Szczecina, no to przyjdę, no bo posłucham, to jest, poczuję się dowartościowany może. Popatrzmy, my już nie idziemy jak Maria Magdalena do kościoła. My już też nie umiemy patrzeć. My nie chwytamy za Biblię każdego dnia. My tą Biblię mamy, jak kolenda jest, to wystawiamy na stolik, kropidło jeszcze po babci, wodę święconą, już nie wiem, czy tam ona jest, czy nie, ale to dolejemy z kranu ciepłej. Nie? I Biblię położymy. Mam Biblię, jestem katolikiem, ale nie czytam, nie żyję tym Słowem Bożym. Zabrano Pana z naszego serca. I my na to pozwalamy, że nasze prace, zaangażowania, trudy są ważniejsze niż znalezienie w życiu Boga, niż doświadczenie Jego miłości, niż życie wiarą. To jest coś bardzo ważnego dla nas w tym okresie Wielkiej Nocy, w uroczystość Zmartwychwstania. Może pierw zrozumieć, potem doświadczyć, że bez spotkania ze Zmartwychwstałym nie tylko moja wiara będzie słaba, moje życie ludzkie będzie do niczego, będzie pomylone. Człowiek może odkryć pełnię swojego życia tylko w spotkaniu z Bogiem, który go do tego życia powołał. Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Niech te słowa nam dzisiaj towarzyszą. A na koniec chciałbym, bo składamy przecież w okresie wielkanocnym świąt życzenia. Dzisiaj niech tym podpowiedzią do naszych życzeń będą słowa świętego Pawła, które usłyszeliśmy w drugim czytaniu. Święty Paweł ostrzega nas, przypomina, czyż nie wiecie, że odrobina kwasu całe ciasto zakwasza? I mówi, wyrzućcie stary kwas złości i przewrotności, a użyjcie chleba czystości i prawdy. Popatrzmy, chcę wam życzyć, nam życzyć, abyśmy spróbowali, jak Jezus powstał z martwych, także i my porzućmy stare przyzwyczajenia, szczególnie w naszych relacjach międzyludzkich, domowych. Wyrzućmy ten stary kwas złości i przewrotności, kłótliwości, ciągłego udawania swoich racji, ciągłego wytykania błędów naszym najbliższym.
Wyrzućmy ten stary kwas wreszcie. Nie przechowujmy go na chwilę, na czarną godzinę, gdyby przyłożyć mężowi jeszcze raz. Teraz mu przebaczam, ale za dziesięć lat wyciągnę tą całą historię, jeszcze raz mu opowiem, jaki był potworem. Nie, to nie ma sensu. Wyrzućmy stary kwas. Zobaczmy, jak w naszym społeczeństwie ten kwas złości, przewrotności burzy to, co piękne i dobre. My nie umiemy nawet już w wielu sytuacjach dostrzec dobra, cieszyć się nim, bo ktoś dorzuca taką odrobinę starego kwasu i ustawia jednych przeciwko drugim. To jest bez sensu. My jako ludzie wiary musimy, nie lubię tego słowa musimy, bo to takie moralizatorstwo się zaczyna, ale musimy, niech to dzisiaj wybrzmie, musimy wyrzucić stary kwas, a żyć tym doświadczeniem czystości i prawdy. To jest, to są moje życzenia dla nas, dla wszystkich, bo ten, co głosi słowo, jest pierwszym słuchającym i miejmy nadzieję, że pierwszym w nawróceniu. Tak sobie bym życzył. Natomiast tym słowem się dzielę też, by te święta zmartwychwstania były próbą nowego stylu chrześcijańskiego, szczególnie w naszych rodzinach, w miejscach pracy, patrzenia na drugiego człowieka. Wyrzućmy złość i przewrotność, a bądźmy czyści i żyjmy w prawdzie. Amen. Wierzę w jednego Boga,